Jak liczyć natężenie w polu elektrycznym? Dzisiaj skupimy się na natężeniu w polu centralnym i to natężenie wtedy możemy opisać wzorem K Q przez R kwadrat. Stała K zależy od tego, w jakim ośrodku się znajdujemy. Q to będzie ładunek źródłowy, który dane pole wytwarza, a R to będzie odległość punktu, w którym chcemy zmierzyć natężenie, czy policzyć natężenie, odległość tego punktu od ładunku tego źródłowego. Czyli wyobraźmy sobie sytuację, że mamy ładunek źródłowy o wartości Q i teraz w punkcie A chcemy zmierzyć natężenie tego pola. No to mierzymy sobie odległość R, wstawiamy do wzoru R, wstawiamy do wzoru Q i wstawiamy K, zazwyczaj to będzie dziewięć razy dziesięć do dziewiątej i w ten sposób liczymy natężenie. Schody zaczynają się wtedy, kiedy okazuje się, że mamy jeszcze jakiś kolejny ładunek, powiedzmy Q dwa, który również znajduje się w jakiejś odległości, powinnam napisać teraz R dwa, od punktu A. Jak wtedy sobie radzić właśnie z tym natężeniem? No trzeba te dwie wielkości dodać do siebie wektorowo, czyli trzeba zauważyć, że E, czyli natężenie pola, jest wektorem. Teraz jak ten wektor narysować? Wektor E będzie miał taki sam kierunek i zwrot jak siła, ponieważ wektorowo możemy napisać, że natężenie to jest stosunek siły elektrycznej do ładunku próbnego. Przy czym siła elektryczna to jest zawsze siła, którą będziemy pokazywali, jak ona by zadziałała na ładunek próbny umieszczony w tym miejscu, tak? Bo w punkcie A nie ma ładunku, ale wyobrażamy sobie, że umieszczamy ładunek próbny, który zawsze jest dodatni. Więc jeżeli tu jest również ładunek dodatni, to wektor E będzie działał w tę stronę. Jeżeli tu będzie na przykład ładunek ujemny, no to ładunek dodatni i ujemny się przyciągają, tak? Dodatni, dodatni się odpychają, ale dodatni i ujemny się przyciągają. Zawsze na tej drodze, która łączy ładunek próbny, czyli ten w punkcie A, ze środkiem tego ładunku, który wytwarza pole. Czyli to by był wektor E dwa. Wartość wektora E dwa to by było K Q dwa przez odległość R dwa do kwadratu, a potem musimy to dodać wektorowo, czyli na przykład metodą równoległoboku i w ten sposób dopiero wyznaczamy wektor wypadkowy. I to, co tutaj robimy, nazywamy zasadą superpozycji.